Mapę gramy.
Dzień dobry wszystkim ludzikom, którzy mnie oglądają. Dzisiaj ze mną jest mój ziomek Cookies15, zwany także Filipem.
Dzień dobry.
I będziemy dzisiaj sobie grać Minecrafta na trybie PvP, znaczy PvP Island. Nie wiem.
Dobra, dołączaj na bilard. Na bilard dołączaj.
Gdzie to jest? Ja nie, pierwszy raz gram na tym serwerze, więc wiecie.
No.
Muszę do środka do tego czarnego czegoś wpaść?
Dobra, dołączaj na bilard, to jesteś.
O, dobra, cześć.
Gdzie ty?
Cześć. A, będziemy sobie grać 15.
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię. Cześć. Czy ty jesteś gdzieś koło mnie? Ja cię nie widzę. No, a mamy soja? Czy nie mam? Czy...
No mamy, mamy.
Mamy soja, jej. Okej, skrzyneczka, szybko. Ale fajne rzeczy dostałem.
Dobra, jajko, jajko, szybko. Mam ścieżkę, jestem najlepszy.
Ej, już nie pamiętam. Ej, czym się szybko zabierało, bo nie pamiętam.
A, gdzie tutaj jest wejście na dół? Tutaj.
Ej, czym się zabierało szybko, bo już nie pamiętam.
O Jezu, to tak ciemno tutaj jest.
Ej, którym się zabierało tak szybko, bo ja nie pamiętam.
Shift. Klikasz. O, zapaliło się światełko jakimś. Było ciemno jak w pośladkach, a teraz jest jasno.
Okej.
Okej. To, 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 to.
Okej, czekaj, już, już.
Mam cały diamentowy set.
Naprawdę, ja mam pół żelazny, pół, ale diamentowy enchantowany.
Ale mam dobry drop, nie? Mam taki dobry drop, że...
Ale ja mam enchantowany. Ej, okej, mam łuk z płomieniem.
No
Mam łuk z płomieniem.
ja mam łuk, płomień, ja mam łuk uderzenie 3, płomień 1 jest nieskończoność 1.
Uderzenie 3, płomień 1, nieskończoność 1. Easy. Easy win. My friend, where are you?
A masz uderzenie 1?
No, mam. O nie, miałem uderzenie 3, przepraszam.
Mam siekierkę, która tyle samo zadaje co miecz.
Dobra, where are you, my friend?
Nie, mam miecz ten.
Okej.
Dobra, biorę sobie te wszystkie tutaj rzeczy.
Okej, mam jump boosta, więc jest okej.
To złote jajko, drewno, jabłko, strzała, woda,
Okej, mam cały enchantowany diaksowy set, jest dobrze.
ochrona 3. No ja też.
Ej, mam cały... Easy, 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 easy win. To jest easy win, ja myślę, wiesz?
Dobra, ja już idę. Idę, gdzie jesteś?
Jestem na środku, zbieram rzeczy.
O, i jeszcze mam jeszcze bonus.
Mam cały diaksowy. Widzisz mnie? Widzisz mnie? Tak podskakuję. Tylko że jest taki mały problem. Mam dwie strzały, nie?
No ja też mam, ale ja mam nieskończoność 1, więc mam nieskończoność.
I mam sikierkę, która jest lepsza od wszystkiego.
A i mam miecz, który ma 11 obrażeń.
Dobra, lecę.
Okej, bijemy tego. Bijemy. Widzisz mnie? Jak się bije? W tym tunelku.
Nie wiem, ja idę na ten.
Okej. Podskoczyłem. On mi strzela z łuku, ale ja podskakuję.
Ja idę na górę bilardu. Idę na górę bilardu.
Nie! Zepchnął mnie! Nie, jestem na dole jeszcze. Dobrze, że to przetrwałem. Było blisko.
A!
Byś już grał sam.
Jezus, ja też. O, widzę cię! Cześć!
Gdzie?
Spadłeś?
Gdzie? Nie, nie spadłem.
Ja jestem na drugiej stronie bilardu.
Jestem na chmurce. Jestem na chmurce. O, jakiś gościu jest w zbroi takiej słabej, że chyba zginie.
Widzę cię! Widzę cię! Wyjdź z tunelu! Wyjdź z tunelu.
Właśnie zginie. Widzisz takie... Bije się... Nie, ja nie jestem w tunelu. O, jakiś gościu ma miecz z odrzutem i mnie właśnie załatwia, a jest w skórzonej zbroi, nie? Jezu, co za gostek.
O, widzę cię! Patrz!
Nie
Za tobą!
wierzę, że można zrobić o tak?
Kurde.
O! O nie, o nie, ej, ja za chwilę zginę.
Ja idę do ciebie. Poczekaj chwilę.
Bije się z jakimś Mandzio Troll. O, zabiłem go, okej. Ale ten TV jakiś tam mnie bije, okej, zginąłem. Po mnie, przepraszam, ale zabiłem go.
O! Ja też zginąłem. On mnie raz trafił z łuku i mnie wyrzuciło.
Spadłeś?
Poza mapę.
Miałeś odrzut, nie?
Ale miałem taką dobrą zbroję, miałem taki dobry set, nie?
Oje. No ja... No wiem, a ja na przykład...
Oj, ten TV tutaj. Ale musimy się szybciej znaleźć. Okej, to 3, 4.
Czekaj, czekaj, na jaką mapkę?
No to tamtej za poprzednia.
Ej. Ale nie ma tamtej poprzedniej, tamta jest...
No to Dobra, dobra, no ja też jestem.
Ja jestem na autostrada.
Dobra, gdzie jesteś?
Autostrada jestem i jest ze mną MRD Boss. Gdzie ty jesteś? Ja jestem takim...
Nie mam przybliżenia skopa. Takie, moda nie ma pobranego.
No, ja też nie mam, nie? Aha, my gramy sami?
Tak.
Co?
Dobra, to fight.
Where fight, we fight, jej. Mam dwa złote jabłka już na start, więc jest dobrze. Ale nie mam ender...
A ja mam 3 złote jabłka.
Ej, naprawdę.
Ja mam 3 złote jabłka.
Ej, czy to jest tak... Ej, czy ja jestem takim rakiem i że nie mam tego? Że nie mam nawet ender perły.
No ja też nie mam.
Jestem w kompletnej D. Ale ja jestem w kompletnej D, bo nie mam gdzie przeskoczyć, nie?
Dobra.
Nie! Okej, jestem rakiem, spadłem.
Wygrałem!
Wygrałeś.
<laughs> O dobra, jeszcze raz, to było dobre.
Ej. Ale dobrze. Ej.
To było dobre, jeszcze raz.
Co? Ej, nie, ja myślę, że to jest dobry pomysł, żebyśmy wiesz co zrobili?
A.
Że po prostu wbijmy na jakiś inny tryb, bo ten się nam szybko znudzi, myślę. Wiesz?
Dlaczego? Chwilę, muszę tutaj sprawdzić sobie.
A nie wiem, dobra, to jeszcze z jedną mapkę i potem coś dawaj coś innego, trzeba urozmaicić, nie?
Ile minęło odcinka? 6 minut, okej. Ej nie, ale ja już wpadłem, jak wyjść?
Odcinki.
Ukośnik leave? Leave.
MR The Boss. Ja jestem na mapie.
You cannot use that command in game. Okej.
Okej, ja jestem.
Ukośnik kill. Kill.
No ale jestem na tej mapie, co ty.
<laughs> Nie mogę! Dobra, po prostu wybiegnę, kiedy się zacznie gra.
Nie, no ale ja jestem z tobą na mapie, tak?
Aha, jesteś już. Myślałem, że cię nie ma.
No jestem z tobą na mapie, cały czas ci to mówię, nie? A ten w ogóle mnie nie słyszy.
Ale cię nie słucham, bo jesteś gałganem.
Aha. No to żegnaj, gałganie.
Nie. Dobra. Mam jakieś... Mam słabe...
Dobra, gramy razem.
O, dobra, mam diamentowe coś. Tutaj tak, strzały.
Okej, zobaczymy. O Jezu, ile ja mam. Ja mam już cały pełny ekwipunek, nie?
Okej, mam ender perłę. Muszę tylko mieć jakieś trochę szczęścia.
Okej, gościu już jest na środku, więc już tak naprawdę zabrał wszystkie rzeczy.
Ochrona 2, ochrona 4.
Czekaj, ja muszę sobie pozakładać.
Ochrona 3, ochrona 4.
Ja muszę sobie pozakładać swoje rzeczy, bo mam dobry miecz.
Ja mam dobrą siekierkę.
Czy naprawdę to jest tak, że mam lepszą siekierę niż miecz?
No ej, uderzyłeś mnie!
Spójrzmy, co robi. Spójrzmy, co robi Mr. The Boss.
Czy...
Spadł w nicość, bo uderzył go
Zabiłeś mnie. Super.
Spadł w nicość, bo uderzył go Krześmir jakiś tam, nie? Ja już zginąłem od tego samego gościa, jakbyś zauważył.
Nie, mnie zabił, wpadłem, ktoś strzelił z łuku i kiedyś, bo rzuciłem enderperłą i kiedy rzuciłem, strzelił, nie, ziomek jakiś inny, to ja wtedy się pojawiłem i dostałem strzał i wypadłem poza mapę.
No, ale to ja w ciebie nie strzelałem.
Super. Dobra.
Ale ja do ciebie nie strzelałem, bo mnie też zestrzelili.
Dobra, na razie to wszystko. Dzięki wszystkim za oglądanie. Dzisiaj ze mną był Filipek, Gałganek na czeki i dzięki wszystkim, cześć, pa.
Cześć, to ja Gałgan.